Wydaje się, że w dzisiejszej nauce jakiekolwiek przełomowe odkrycia są wynikami wielkich projektów badawczych, takich jak choćby kosztujący niemal pięć miliardów dolarów L H C i dziesięciokrotnie od niego tańszy, ale wciąż bardzo kosztowny LIGO. Obchodząca niedawno swoje stulecie ogólna teoria względności nie jest jednak przykładem takiego postępowania. Jest wynikiem zrobienia przez Einsteina kilku prostych obserwacji, które są dostępne również nam i wyciągnięcia na ich podstawie bardzo daleko idących wniosków. Co więcej, mimo swojej par excellence wiekowości, teoria ta wciąż uchodzi za teorię młodą, gdyż liczba potwierdzających ją faktów nadal jest relatywnie niewielka. Einstein twierdził, że tak zwany zdrowy rozsądek to w istocie zbiór przesądów, których nabywamy do szesnastego roku życia. I to, o czym za chwilę powiem, wydaje się potwierdzać tę tezę. Już na jednych z pierwszych lekcji fizyki informuje się nas, że masa jest miarą bezwładności ciała, czyli jak gdyby jego chęci do pozostania w stanie, w którym się aktualnie znajduje. To dlatego ciężką ciężarówkę zatrzymać jest dużo trudniej niż samochód osobowy, bo masa powoduje, że ona nadal chce się poruszać. To właśnie nazywamy bezwładnością. Odwrotnie, jeśli spoczywającą masę chcemy wprawić w ruch, potrzebujemy do tego tym więcej siły, im jest ona większa. Jeśli na przykład chcemy w tym samym czasie do tej samej prędkości rozpędzić dwukrotnie większą masę, potrzebujemy do tego przyłożyć dwukrotnie większą siłę. Newton zapisał to w tej postaci. No, właściwie w tej postaci, co tak naprawdę jest dla nas zupełnie bez znaczenia, gdyż najistotniejsze jest to, że w obu tych wzorach pojawia się masa. Masa pojawia się także w kolejnym wzorze pokazywanym nam na lekcjach fizyki. Tym, który Newton odkrył ponoć dostawszy wcześniej jabłkiem w głowę. Mówi nam ono o tym, że ciała przyciągają się grawitacyjnie tym bardziej, im większą mają masę. Przy czym, jeżeli odległość między masami zwiększymy dwukrotnie, to obie masy również musimy zwiększyć dwukrotnie, aby siła przyciągania pozostała taka sama. Zaraz, zaraz, zapyta może jakiś bystrzejszy uczeń. Ale skąd właściwie wiadomo, że masa, która utrudnia nam zmianę stanu poruszania ciał i masa, która powoduje, że ciała te się przyciągają, to jest ta sama masa lub w ogóle ta sama wielkość? Też nie zadaliście tego pytania? Witam w gronie przesądnych. No bo na chłopski rozum. Spokojnie, to już ostatnie wzory, którymi was męczę. Jeżeli przyrównamy do siebie te dwie siły, a zawsze wolno nam to zrobić w sytuacji, kiedy wielkości są tego samego rodzaju, natomiast masa bezwładna jest równa masie grawitacyjnej, więc możemy je po prostu skrócić, to okazuje się, że przyspieszenie jest właściwie równe grawitacji, czyli oddziaływaniu, jakie wywiera na nas Ziemia. Ma to oczywiście swoje konsekwencje, no bo jeżeli przyspieszenie jest tym samym, czym jest grawitacja i jest od niej nieodróżnialne, to w określonych warunkach powinno się do niej dodawać lub od niej odejmować. Jeżeli na przykład poruszamy się w jakimś pojeździe przyspieszającym w górę, to przyspieszenie powinno dodać się do grawitacji. Jeżeli w dół, powinno się od niej odjąć.
Nie trudno to sprawdzić, stawiając wagę łazienkową na przykład w windzie, co właśnie spróbujemy zrobić.
Już spadło. I teraz jedziemy już jednostajnym i jest tyle, ile powinno być. A teraz ktoś wsiądzie i będzie obsuwa. Dawaj. Ten, włączę jeszcze raz i jedziemy do góry. Może tak. Zbliżamy się, ruszamy do góry i wzrasta. Patrz, pach, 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 pach. I już się zatrzyma w okolicach tych. Widzisz, już był jednostajny i było. I dało tyle, ile było.
Jak widzieliście na tym kiepsko zrobionym filmiku, dzieje się dokładnie tak, jak przewidywaliśmy. Kiedy winda rusza w górę, wskazanie wagi wzrasta. Kiedy winda rusza w dół, wskazanie wagi spada. To co najciekawsze zaczyna się jednak dopiero teraz. Zauważcie, że jeżeli winda przyspiesza w tym samym kierunku, w którym działa grawitacja, z takim samym przyspieszeniem jakby spadała swobodnie, to Einstein w środku cieszy się brakiem grawitacji, czyli nieważkością. Przynajmniej tak długo, jak długo przyspieszamy i działa grawitacja. Bo jeżeli nagle odbierzemy grawitację, a każemy windzie nadal przyspieszać, to Einstein wyrżnie w sufit i z pewnością powie eksperymentatorowi, co o nim myśli. Jak widzicie, mechanizm ten działa bardzo demokratycznie. Zachowa się identycznie bez względu na to, kto będzie siedział w środku i jaką będzie miał masę. To prowadzi nas okrężną drogą do wniosku, do którego doszedł na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku Galileusz, że skoro nieważkość jest niezależna od masy, to i samo przyspieszenie powinno być od niej niezależne. Krótko mówiąc, w polu grawitacyjnym wszystkie obiekty bez względu na masę spadają jednakowo. Taki eksperyment przeprowadziła w siedemdziesiątym pierwszym roku na Księżycu załoga Apollo piętnaście. Jak wiemy, na Księżycu nie ma atmosfery, więc nic nie zaburza rzeczywistego zachowania przedmiotów w polu grawitacyjnym. Popatrzcie na wyniki.
Well, in my left hand I have a, a feather. In my right hand, a hammer. And I guess one of the reasons uh, we got here today was because of a gentleman named Galileo a long time ago who made a rather significant discovery about falling objects in gravity fields. And we thought that uh, where would be a better place to confirm his uh, findings than on the moon. And uh, so we thought we'd try it here for you. Uh, the feather happens to be appropriately a falcon feather for our falcon. And I'll uh, drop the two of them here, and hopefully they'll hit the ground at the same time.
How about that? How about that? Proves that Mister Galileo was correct in his findings.
To, o czym mówimy, Einstein nazwał zasadą równoważności. Mówi ona, że obserwator w zamkniętej, nieprzezroczystej windzie, choćby nie wiem jakie przyrządy posiadał, nie jest w stanie odróżnić, czy znajduje się w polu grawitacyjnym Ziemi, czy po prostu przyspiesza do góry. Bystrzejszy obserwator wskaże jednak, że w polu grawitacyjnym Ziemi nie jest to do końca prawda, bo przecież zależy ono od odległości, więc przyciąganie przy suficie będzie nieco mniejsze niż przy podłodze. Ograniczenie to fizycy obchodzą w sposób dość brutalny. Mówią, że zasada ta sprawdza się w polu jednorodnym, czyli dokładnie takim samym w każdym miejscu. Czy ktoś takie kiedykolwiek widział? No właściwie nie. W praktyce sprowadza się więc to do tego, żeby wybrać obszar na tyle mały, by pole na nim wydawało się przynajmniej jednorodne, tak jak na przykład na powierzchni naszej wagi. Einstein powiedział, że myśl o tym, że człowiek spadający z dachu nie czuje swojego ciężaru, była najszczęśliwszą myślą jego życia. Swoją drogą, co właściwie miał na myśli? No dobrze, opowiadasz i opowiadasz, a gdzie to słynne zakrzywienie czasoprzestrzeni? No cóż, właśnie tutaj. Einstein założył, że skoro obiekty zachowują się w polu grawitacyjnym identycznie bez względu na masę, to prawdopodobnie obiekty bezmasowe również spełniają te zasady. Najprostszym obiektem bezmasowym wydaje się być promień światła. I dla niego, pamiętając zasady równoważności, grawitacja i przyspieszenie też powinny być nierozróżnialne. Na rysunku u góry widzicie, jak promień światła w przyspieszającej windzie porusza się z punktu widzenia obserwatora zewnętrznego. Jak widać, porusza się po prostej, czyli najkrótszej możliwej drodze. Co ciekawe, dla obserwatora wewnątrz również porusza się on po najkrótszej możliwej drodze, ale w tym wypadku jest to parabola. Na dole dla porównania pokazane jest zachowanie promienia światła z punktu widzenia dwóch obserwatorów w przypadku, kiedy winda porusza się ruchem jednostajnym. Jak widać, tutaj nic się nie zakrzywia. Dokładając do tego znaną nam już zasadę równoważności, musimy stwierdzić, że promień światła zachowa się identycznie w polu grawitacyjnym jak w przyspieszanej windzie. No ale jak wspominaliśmy, promień światła nie ma masy. Na co właściwie oddziałuje grawitacja? A jeśli na niego nie oddziałuje, to co właściwie robi, że promień zachowuje się w tak osobliwy sposób? No cóż, modyfikuje przestrzeń, a właściwie czasoprzestrzeń, bo grawitacja działa bardzo demokratycznie, nie odróżnia przestrzeni i czasu. Czas jest dla niej takim samym wymiarem jak każdy inny wymiar przestrzenny. Wiemy już zatem, co grawitacja robi z przestrzenią. Zagina ją tak, żeby promień światła poruszał się w niej dokładnie tak, jak w układzie, który jest przyspieszany.
A co grawitacja robi z czasem? Tutaj odpowiedź przynosi nam jedna z fundamentalnych stałych fizycznych – prędkość światła. Otóż nie tylko jest to największa możliwa prędkość, ale też prędkość, którą zmierzymy światłu bez względu na to, skąd byśmy to robili. Czy mierzymy ją stojąc, czy jadąc samochodem, czy mierzymy ją względem orbitalnego ruchu Ziemi, który wynosi trzydzieści kilometrów na sekundę, zawsze zmierzymy dokładnie tyle samo. No ale przecież zaginając przestrzeń, wydłużyliśmy światłu drogę, a chcielibyśmy zmierzyć mu taką samą prędkość, bo doświadczenie mówi, że zawsze będzie taka sama. Co zatem musi się stać, żeby przy dłuższej drodze zmierzyć światłu taką samą prędkość? Najbardziej absurdalne rozwiązanie okazuje się być prawdziwym. Musimy spowolnić czas. I to właśnie robi grawitacja. Im bliżej jesteśmy Ziemi, tym czas płynie wolniej. Co prawda w niewielkim polu grawitacyjnym Ziemi efekt nie jest duży. Znajdując się kilometr nad Ziemią, stracilibyśmy trzy sekundy w ciągu miliona lat. Jest jednak dostatecznie duży, by uwzględniać go w poprawkach systemu G P S. Z tych prostych rozważań Einstein stworzył bardzo skomplikowaną teorię. Poszła za tym oczywiście matematyka, w której bardzo pomogli mu jego koledzy. Ma ona oczywiście swoje niedomagania. Na przykład do dziś rozważana jest w niej tak zwana stała kosmologiczna, która początkowo wydawała się być błędem Einsteina, a dzisiaj jednak wygląda, że jest w niej potrzebna. Próbuje się ją wyjaśniać za pomocą ciemnej materii, jednakże tej dotąd nikt nie odkrył, więc jest jeszcze pole do popisu. Wyjaśnia jednak satysfakcjonująco wiele rzeczy. Dziwne zachowanie Merkurego, który będąc blisko Słońca odczuwa bardzo mocno konsekwencje tego, że grawitacja jest modyfikacją z przestrzeni, a nie zwykłym oddziaływaniem. Czy paradoks bliźniąt, który formułowany na poziomie szczególnej teorii względności satysfakcjonująco wyjaśniony jest dopiero na poziomie ogólnej. Większość z Was zapewne wie, że poruszający się z dużą prędkością bliźniak będzie się starzał znacząco wolniej niż jego pozostający w spoczynku brat. W szkole uczą nas jednak, że ruch jest względny, więc skąd właściwie wiadomo, który się porusza, skoro poruszanie się lub nieporuszanie jest tylko kwestią wyboru układu odniesienia, z którego patrzymy. W większości z nas znana jest zapewne sytuacja, gdy siedząc w pociągu zobaczyliśmy drugi ruszający pociąg i przez chwilkę sądziliśmy, że to my właśnie się poruszamy. Gdybyśmy jednak zamknęli oczy i ktoś poinformowałby nas, że właśnie ruszyliśmy, nie uwierzylibyśmy mu, bo nie czulibyśmy przeciążenia związanego z przyspieszeniem.
I tak jak przyspieszenie informuje nas o tym, że właśnie ruszyliśmy, tak informuje przestrzeń o tym, który z obiektów tak naprawdę się porusza i którego czas powinien płynąć wolniej. Oczywiście wolniej tylko względem tego spoczywającego, ponieważ on sam będzie odczuwał czas normalnie. To, w jaki sposób przyspieszenie informuje przestrzeń, który z obiektów tak naprawdę się porusza, świetnie wyjaśnia na swoim kanale Minute Physics. Jednak komentarze pokazują, że nie dla wszystkich było to zrozumiałe, więc jeśli kogoś to zainteresuje, chętnie wytłumaczę to bardziej łopatologicznie w innym filmie. I to wszystko w moim pierwszym filmie. Jeśli się spodoba, z całą pewnością będą kolejne. Bardzo dziękuję za jego obejrzenie. Do usłyszenia.